Jeszcze raz na chwilę wrócę do tego Sądu Okręgowego w Białymstoku. Słuchajcie, są Afgańczycy, przechodzą nielegalnie w 2021 roku granicę z Białorusią, udaje im się. Straż Graniczna ich odstawia do puszczy, ale w końcu zostają w Polsce, do puszczy, w sensie takim, żeby oni wrócili na Białoruś. No nielegalnie weszli do Polski, niech wracają na Białoruś. No, w końcu zostają w Polsce, teraz wylądowali jeden w Niemczech, drugi w Wielkiej Brytanii i oni chcieli po 80 tysięcy złotych, sąd przyznał im 5 tysięcy. No bo mecenasi twierdzą, że chcieli rzekomo w Polsce złożyć wnioski o to, żeby o azyl w Polsce. Wysoki Sądzie w Białymstoku, łatwo dysponujesz moimi podatkami. Bardzo łatwo dysponujesz moimi podatkami. To co może wszystkim w takim razie migrantom, którzy chcą wejść do Polski nielegalnie, Wysoki Sądzie, nielegalnie, Wysoki Sądzie, wszystkim będziemy za chwilę przyznawać odszkodowania? Z moich podatków? Z podatków tutaj ludzi pracujących w Polsce? Tak lekko sobie do tego możemy podchodzić? Do tych pieniędzy? Z jakiej racji? Czyli jak ja wejdę nielegalnie na przykład do Ameryki albo do Francji, nie wiem, do innego kraju, to też będę miał prawo żądać kasy? Bo chciałem rzekomo złożyć wniosek azylowy? Wysoki Sądzie, to jest postawienie spraw na głowie.